Witajcie na kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się giganotozaurem. Pierwsze szczątki giganotozaura znaleziono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku na terenie współczesnej Argentyny. Giganotozaur oznacza wielki jaszczur z południa. Rozwijał prędkość do trzydziestu kilometrów na godzinę. Mierzył od dwunastu do trzynastu metrów, a sama jego czaszka miała sto osiemdziesiąt centymetrów długości. Jego waga wynosiła między siedem a dziewięć ton. Okres występowania tego gatunku szacuje się na późną kredę. Giganotozaur był największym drapieżnikiem Ameryki Południowej we swoim okresie. Prawdopodobnie giganotozaur polował na wielkie zauropody, takie jak diplodoki. Uznaje się też, że polował w grupach. Giganotozaury współpracowały ze sobą, nękając zauropoda, a liczne ugryzienia osłabiały giganta, który wycieńczony stawał się łatwym łupem. Lecz dorosłe osobniki mogły czuć się całkowicie bezpiecznie, ponieważ teropody wolały atakować młodsze lub schorowane osobniki. Istniał jeszcze jeden dinozaur, który miał bliźniaczo podobną nazwę. Był to oczywiście gigantozaur. Należy jednak wspomnieć, że to dwa kompletnie inne dinozaury. Otóż gigantozaur był wielkim roślinożernym zauropodem, a giganotozaur to duży mięsożerny teropod. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za wysłuchanie i widzimy się w kolejnym materiale.